Ale pyszne to ciasto Lumi. Mm, naprawdę, Lumi robi najlepsze ciasta na świecie, są takie smaczne. I patrzcie, jeszcze babeczki jakieś, czy to babka piaskowa, tutaj są babeczki.
Dzięki, Majki, starałam się, żeby wszystko było smaczne dla moich gości.
Tak jest, o, dla gości. Mm, pyszne, pyszne rzeczy.
O, ja już się robię trochę zmęczona.
Ja też, ja też właśnie.
E, zmęczone już o tej godzinie? No tak, rzeczywiście widzowie, patrzcie, robi się ciemno.
O, już jest noc!
O, faktycznie.
Yy, Majki,
E, tak, Lumi?
musisz spadać stąd.
E, co?
No właśnie, spadowa.
Ale, ale jak to spadła? Ale przecież...
Robimy nocowanie dzisiaj, leć do domu już, papa.
Bo dzisiaj jest u mnie grupowe nocowanie dla dziewczyn. I tylko dziewczyny tu mogą spać.
E, ale ja tej... O. Ale ja chcę zostać tutaj e, z wami.
Ale jesteś dziewczyną.
Nie, dziewczyną.
Ja ci już otwieram drzwi.
E, co?
Narka, narka, no już musisz iść, papa, papa.
Ale... Ale wy mnie znacie przecież, no mogę tu zostać.
Pa! Idź sobie już, nie chcemy cię.
A. O nie, widzowie, one mnie wyrzuciły z domku. No przecież ja też chciałem.
Chodźcie, dziewczyny, na górę.
One idą tam na górę, no ja też chciałem na to nocowanie zostać. A, muszę coś wymyślić, bo ja chcę się tam dostać. Nigdy nie byłem na takim nocowaniu u dziewczyn, ja nie wiem jak to wygląda. U chłopaków tylko byłem, ale u dziewczyn? Hmm, bardzo ciekawe, może mam coś w domku u siebie, ale zaraz, co tutaj jest? Ej, widzowie, patrzcie, to jest sklep smajslow kropka p l. Patrzcie, jakie nowe rzeczy, normalnie tutaj jest zestaw szkolny Smajslow, czarny i niebieski, z plecakami, torbami, planem lekcji, długopisem, teczkami, zeszytami. Ej, widzowie, wbijajcie koniecznie na smajslow kropka p l, bo są mega fajne rzeczy. A ja idę tutaj do domku, bo powinienem mieć przygotowane jakieś rzeczy na e, taką okazję. Patrzcie, one są tam w domku, a ja tutaj mam przygotowane parę rzeczy. Bam, bam, bam. Idziemy. O, wezmę sobie grapplinga, wezmę takie rzeczy. O, tutaj mam jeszcze jedzonko ze sobą. Niam, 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 sobie zjem. Dobra, widzowie, jeżeli chcecie, żebym wbił na tą imprezę tylko dla dziewczyn, to zostawiajcie łapeczki w górę, a ja tam pójdę i się zakradnę do nich specjalnie dla was i zobaczymy, co one tam robią. Uwaga, zostawiajcie łapeczki i dobra, idziemy tam do nich. Patrzcie, zeskoczę sobie tu. Bam, mam coś takiego jak grappling hook, czyli będę mógł na ten budynek wejść normalnie i zobaczyć, co one tam robią u siebie. Uwaga, idziemy, idziemy. One powinny być na górze, bo to jest nocowanie. Tak, widzę tam Lumi. Ona sobie skacze. Dobra, wejdźmy im przez balkon. Albo nie, patrzcie, tutaj wejdziemy. Bam. Złapałem się, okej, teraz zeskakuję i spójrzmy przez okno. Patrzcie, one tutaj coś robią, one dekorują tutaj.
Ja położę nam łóżeczko tutaj, o.
No ale tutaj fajnie będzie. Ja tutaj położę zobacz owocki, hot dogi, picia jakieś.
A ja już dla mnie, jakie piękne.
Uuu, patrzcie, ale u nich jest hałas u tych dziewczyn. Czy u dziewczyn zawsze jest taki hałas, jak one coś robią?
I położę nam tutaj telewizor, będziemy sobie oglądać.
O, tak, super,
Super, się nie mogę doczekać!
Ej, one się świetnie bawią. A, ja chcę wbić na tą imprezę, widzowie, koniecznie. E, może tym razem mi pozwolą, tylko czekajcie. Jakby tutaj zrobić? O, może ja bym przestraszył najpierw? Poczekajcie, położę im coś takiego. Bam. O, może się przestraszą tego, bo one nie wiedzą, co to jest. Będę tak patrzył. Dobra, jest na szybie tutaj. I zobaczymy, czy któraś to zauważy, widzowie. Hmm.
Ej, co to jest, dziewczyny?
Ej, patrzcie, zauważyły to.
Eee, nie mam pojęcia, co to?
O, o, o.
Jakaś, jakaś czaszka?
Jakaś tablica?
Ej, pff, co to za głupie jakieś.
A, nie przestraszyły się tego. A.
Oglądamy coś, chodź oglądać.
Dobra, nie przejmuję się tym, oglądamy sobie.
A one sobie oglądają telewizję, to nie zadziałało, widzowie. Muszę wymyślić coś innego. Mam jeszcze tutaj pająki, fajerwerki, muchy złapałem. Mam śmierdzi bombę, popatrzcie, i miksturki na niewidzialność, żeby mnie nie zauważyły. Więc może najpierw wypiję tą miksturkę, uwaga. O, dobra, jestem niewidzialny i spróbuję im położyć gdzieś pająka. Poczekajcie, wejdę teraz tutaj normalnie przez drzwi. Bam, wchodzimy na górę tutaj po schod.
Chce ktoś kawałek ciasta? Proszę.
Uuu.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Dobra, gdzie by położyć tego pająka?
Dzięki.
O, patrzcie, położyłem pająka, położyłem pająka, uwaga. I co, one na to jeszcze go nie widzą? I uwaga, Lubi chyba zauważyła. Patrzcie, zauważyła pająka!
Pająk, ja się boję pająka!
Patrz! Patrz! Patrzcie, one wszystkie zauważyły pająka.
Zróbcie coś z nim, zróbcie! Dobra, dobra, dziewczyny, nie krzyczmy!
Rozwaliła go mieczem tego pająka, ale dobra, udało się, przestraszyły się.
Udało się!
Tak jest, widzowie, tak jest, tak jest, tak jest. Dobra, pająk to był bardzo dobry pomysł. A teraz spróbuję im położyć tutaj muchy przy jedzeniu. Uwaga, bam, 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 niech mają tych much trochę. A patrzcie, ona zauważyła te muchy.
Uj!
Patrz.
Muchy! One tu wleciały, mam otwarty balkon!
O, fu. Tak, Lubi ma otwarty balkon. Ale tu mają... Tak jest, dobra, one tutaj mają muchy, zaraz się ich pewnie pozbędą. Uwaga, ale my posłuchajmy, ja sobie tutaj usiądę, jestem... Ja jestem niewidzialny, zobaczymy, o czym te dziewczyny w ogóle gadają na... Zobacz...
Masz, masz.
O, patrzcie, z łuku ona bije. Dobra, ale...
Dawaj, rozwal ją! Yes! Ej, my sobie lepiej radzimy, jak nie ma chłopaków.
Dobra.
Chłopaki są beznadziejni.
O.
Chłopaki są głupi.
E, co one mówią w ogóle, jak chłopaki mogą być beznadziejni? O, nie widzicie mnie, ale ja sobie mam, nam, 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 nam. Dobra, zobaczmy, co te dziewczyny w ogóle będą gadały więcej. Mówią, że chłopaki są beznadziejni.
Ej, słuchajcie, słuchajcie, ogólnie e, Majki jest mega przystojny.
Co? Ja jestem mega przystojny?
Majki jest mega przystojny, przecież on nie jest taki ładny wcale.
Tak. Jest mega ładny.
O, one gadają o mnie, widzowie. Ej, to jest o mnie naprawdę, że ja jestem przystojny?
Bardzo mi się podoba. A Niko jest brzydalem.
No tobie się... Niko to brzydal, no co ty?
A, aha, a się nie podoba.
Niko jest mega miły i jest fajnym kolegą. Nie mów tak o
Uuu.
Mówisz, bo jest zielony tak jak ty.
nim.
O!
No i co? I może jest zielony?
No dlatego ci się podoba.
Uuu, Niko jest super.
A Smajslu, Smajslu śmierdzi.
<gasps> O, widzowie, tylko nie mówcie tego SmileSlowowi.
No co ty? Czemu mówisz to przy Patty? Będzie jej przykro.
A, Patty, sorki, sorki, ale no, no trochę śmierdzi od niego.
E, to nieprawda, mówi Patty.
No to prawda, Majki jest najładniejszy. A, Majki
Uuu, różowa.
Nie, Majki nie jest najładniejszy.
tak, Majki najładniejszy.
No weźcie.
Jest i nie kłóć się ze mną, ja mam rację.
Ej, czy ja się podobam tej różowej, widzowie? Oj, nie widzicie mnie, jestem niewidzialny. E, o czym one tutaj gadają w ogóle?
Masz rację, Patty, trzeba się śmiać z nich, bo one jakieś głupoty gadają, <laughs> że niby Majki jest przystojny.
Są głupoty.
<laughs>
To wy gadacie głupoty, jest bardzo przystojny. A masz, a masz.
Ej!
O!
Tak, a masz.
Ała, ej, co wy? Dobra, robimy bitwę.
Ej, one się one biją.
Dziewczyny, dobra, spokojnie, spokojnie, nie bijmy się. Nie kłóćmy się, dziewczyny, spokojnie.
Ja wam teraz zrobię bitwę na poduszki. A masz, a masz.
O, bitwa na poduszki, patrzcie. One się... O, o.
Co to jest? Patty, za tobą stoi Majki.
E, co? Ej, jak one mnie widzą? O nie, moja mik...
Już nie mówiłyśmy.
O nie, moja miksturka się skończyła.
Wynoś się stąd już.
E, dobra, już, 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 już idę. O nie, moja miksturka się skończyła, widzowie. Ja już byłem tak blisko, dowiedziałem się tylu rzeczy śmiesznych. O nie, ale ja muszę tam wrócić, bo nigdy tam nie byłem u takich dziewczyn na, na takiej zabawie. Nie wiedziałem, że one mówią o takich rzeczach. Ciekawe, co dalej będą mówiły. Chodźcie do mnie do domku, widzowie, zobaczycie. Ja mam jeszcze coś przygotowane, będziecie w szoku. Ale słyszeliście? E, ja się tej różowej podobam i one mówiły takie rzeczy. O, trochę jestem zestresowany, ale dobra, chodźmy do domku. Uwaga, będziemy biegli, bo tam mam przygotowany taki specjalny strój. A muszę sobie zjeść om, nom, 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 jedzonko. Mniam, mniam, mniam. Zjadłem sobie, dobra, i tutaj, patrzcie, mam stroje specjalne. Uwaga, przebiorę się w jeden z nich. Pyk! Patrzcie, jestem Majka, tak, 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 to ja, Majka, widzowie, uwaga, patrzcie, jaką, jakie mam ubranko, tutaj jaką mam emkę, jakie mam skarpetki, bluzę i włosy długie, hihi, to moja peruka, widzowie, bo tak naprawdę to ja, Majki, tylko się przebrałem. Dobra, zobaczymy, czy mnie wpuszczą teraz na tą imprezę te dziewczyny. Chodźmy do nich szybko, bam, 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 podjadę sobie z samochodem, żeby było, widzowie, szybciej. Uwaga, tutaj mam swój niebieski samochód, gdzie ta kierownica? Tutaj jest kierownica. Dobra, wykręcamy i jedziemy do nich. Ciekawe, czy one mnie poznają, widzowie. Myślę, że im się nie uda mnie poznać, no bo zobaczcie, jaki ten strój jest super. On jest taki nie do poznania w ogóle. Dobra, i jedziemy, dojeżdżamy do Lumi, wychodzimy, bam. Eee, tu nie ma dzwonka, więc zapukam drzwi. Eee, bam, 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 bam. Halo?
O, dziewczyny chyba pizzę Pizza przyszła.
One zamawiały pizzę.
To chodźmy, paniam.
E, e,
Hej! Y,
No dawaj pizzę!
cześć!
jesteś dostawcą pizzy? Masz naszą pizzę?
E, nie, ja jestem e, Majka i, e, i przyszłam tutaj tak na imprezę, e, bo słyszałem...
Maj?
Nigdy cię nie widziałam.
E, bo ja jestem tutaj nowa na Smilandii, wprowadziłam się właśnie, tak.
No dobra, to chodź, bo mamy akurat bitwę na poduszki. Masz, bo będziemy się rzucać.
Uuu.
Chodźcie na górę, dziewczyny. Mam nadzieję, że zaraz przyjedzie ta pizza.
Ej, widzowie, udało się, wbiłem na imprezę do dziewczyn.
Chodźmy!
Dobra, idziemy się bić na poduszki, teraz uwaga. Ej, ciekawe jak długo mi się uda tutaj zostać, uwaga. E, tak.
Dobra, bijemy się!
Dobra, trzy, cztery!
Ale tu super! I bam, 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 uderzam. Bum, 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 ale super, bitwa na poduszki.
Ała! Ej, Majka, jak ty mnie mocno uderzyłaś!
Ej, co ty masz tyle siły?
E, ja mam dużo siły, bo ja chodzę na siłownię, tak, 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 dużo ćwiczę i...
Ej! Ej! Ta Majka uderzyła mnie mocno jak chłopak!
A...
Ej, ale zobacz, ona ma M jak Majki na tym, na bluzie.
E, nie, bo, bo ja jestem Majka.
Majki, czy to jesteś ty?
O, o, ona ma miecz. E, nie, to ja jestem, ja jestem Majka i ja...
Nie, nie, nie to...
Pokaż się!
Pokaż!
E, no tak, to jestem Majka tutaj i to ja na...
Ciągnij ją za włosy, za włosy ją ciągnij!
Za włosy ją!
Au, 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 dobra, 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 to ja, to ja, okej, okej. E...
Wypadź stąd!
O, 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 widzowie, o nie, one mnie zrzucają, o nie!
Wiedziałam!
O, o, a było już tak blisko, już się bawiłem z nimi na poduszki. O nie, one musiały mnie stąd wyrzucić. E, wracam do domku, widzowie, bo mam jeszcze przygotowaną jedną rzecz, bo te dziewczyny powiedziały, że będą oglądały telewizję, a ja mam taki specjalny przyporząd u siebie w tajnym schowku, uwaga, bam. Bam, patrzcie, to jest taki, takie coś, to jest taki guzik, to się kładzie i robi się zakłócenia w telewizorze, patrzcie jak to wygląda. Robi się takie specjalne zakłócenia w telewizorze i wtedy możemy zmienić na przykład zdjęcie albo program w telewizorze kogoś, ale dobra, tutaj musimy schować teraz tą skrzynkę, bam, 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 żeby nikt się o tym nie dowiedział. I spróbujmy wejść tym dziewczynom tam na dach i będziemy z dachu, no bo e, tutaj na balkonie one mnie zauważyły i ta miksturka nie działa tak jak powinna, bo działa trochę krócej. Ale dobra, widzowie, jak trzymacie kciuki za mnie, to klikacie łapeczkę w górę i zobaczymy, czy nam się uda dotrwać do końca tej imprezy i w końcu zostać zaproszonym. Dobra, ja próbuję, spróbuję rzucić tak, o dobra, żeby się wbiło w dach. Ej, wbiło się w dach! Wow! Dobra, jestem. One są tam na dole i jedzą popcorn, patrzcie na to, wow!
Mm, ale ja uwielbiam popcorn i mogę go tak dużo jeść!
Daj trochę!
Patrzcie, one jedzą popcorn, dobra, są tam, tam stoi ta różowa. One chyba się patrzą na kotki w telewizorze. Ej, faktycznie one oglądają kotki w telewizorze, dobra, to...
Ale słodkie!
Tak.
Fajne kotki!
Dobra, zaraz to postawię. Patrzcie, tutaj mam ten specjalny guzik, ale ja nie chcę ich jeszcze tak wystraszyć bardzo mocno, tylko chcę posłuchać, co one tam ciekawego gadają i jeszcze im zrzucę tą śmierdzi bombę, widzowie, to chyba będzie najlepsze teraz, bo one akurat jedzą. Uwaga, rozbiję tutaj szybę po cichu.
O, to wpadło tam. O, o, mam nadzieję, że...
Ach, uwielbiam tak siedzieć z samymi dziewczynami.
Ukryje się, ukryje się.
Same dziewczyny są najlepsze.
Słyszycie, co one tam mówią?
To prawda.
O, spadłem na dół. Dobra, tutaj jest drabinka. Dobra, uwaga, i rzucam im śmierdzi bombę tam na dół. Patrzcie na to, bam, rzucona jest, uwaga.
Niam, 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 niam.
Ona sobie je popcorn.
Ale pyszny ten po... Ej, co się... Chodźcie na balkon!
Patrzcie!
Siedział!
O fu, ale im zasmrodziłem tam na dole, widzowie. I to... E, tak, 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 to jest moja śmierdzi bomba, najlepsza, patrzcie.
O fuj!
Jaki gęsty dym zielony tam się zrobił.
Bułka! Nie, to nie ja!
One myślą, że to Lumi.
To Patty!
One myślą, że to Lumi albo Patty. Patty puściła bąka, słyszycie, co one mówią? A tak naprawdę to byłem ja z moją śmierdzi bombą, widzowie. Ale...
Ale dziewczyny tak nie, nie pierdzą śmierdząco, tylko chłopaki.
O co, chłopaki?
No właśnie.
Nie, niemożliwe. O, dobra, dym ustał. Patrzcie, gdzie one są, te dziewczyny? One gdzieś pouciekały.
Dobra, możemy chyba już wejść.
Okej.
Dobra. <laughs> O, dalej trochę śmierdzi.
Patrzcie, one poszły na balkon. Tam jest jedna, druga, trzecia. A gdzie jest ta czwarta, co mówiła? O, ona tam została, dobra.
Dobra, oglądajmy wreszcie te kotki.
O, co ona robi? Ona, a dobra, okej. Oni sobie oglądają te kotki. No dobra, widzowie, to teraz przyszła pora, uwaga, żeby kliknąć ten guzik. Klikajcie łapeczki, a ja to kliknę, ale zaraz, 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 zanim to zrobię, mam jeszcze jedną niespodziankę dla nich. Uwaga, zrzucę im tam fajerwerkę. Ciekawe, czy to się odpali. Może ich przestraszy, wiecie, ten, ten huk z fajerwerki. Uwaga, one sobie oglądają kotki. Ja puszczam cztery fajerwerki. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Bam, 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 uwaga, patrzcie.
Wow!
Bam! Ale poleciał, uwaga, o, o, one się spojrzały.
Ej, gdzie to jest? Na dworze? Ej, ktoś robi fajerwerki na nasze nocowanie!
O, o. Co? One się z tego ucieszyły?
My się tu dobrze bawimy!
O nie, widzowie, one przecież, one przecież miały być przerażone.
Impreza!
O nie.
Fajerwerki dla dziewczyn, tak! Może sobie potańczymy, co?
O nie. O, patrzcie.
Jej!
One będą teraz tańczyły.
Impra!
O nie, jakiej muzyki one w ogóle słuchają tam na dole? Eee, widzowie, no nie udały mi się te fajerwerki, naprawdę. One miały się tak wystraszyć, że miały wybiec, o nie. I widzowie, przyszła pora na ten guzik, bo widzę, że zostawiliście już łapeczki w górę, mieliście na to masę czasu. Ja sobie sprawdzę, kto zostawił, a kto nie. Więc uwaga, tam mam kotki, a ja teraz odwracam się do guzika. Uwaga, i jest, i klikam go, uwaga, trzy, dwa, jeden i klikamy, pip! Bam i uwaga. Zmieniło się! Patrzcie, widzowie! O, dobra, ja tam zejdę na dół, uwaga, pokażę wam, bo one pouciekały. Bam na łóżko! Patrzcie, jakie straszne zdjęcie im wkleiłem tutaj na telewizor.
Patrzcie, one tam uciekają! One uciekły normalnie tam daleko. Patrzcie, gdzie one biegną w ogóle. Co to ma być? One się tak przestraszyły, widzowie. A ja to byłem tylko ja im zdjęcie takie wkleiłem. Wiedziałem, że to jest dobry pomysł, widzowie. Ale zaraz, zaraz, czy to oznacza, że nocowanie się skończyło? A może później wrócą, a ja znowu do nich wbiję. Widzowie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie zostawiacie łapeczki w górę i wbijajcie też na kanał do Niko. Tylko nic mu o tym nie mówcie, że ja byłem na takiej imprezie u dziewczyn.